O kurde, co? Coś lagło mnie.
No,
No. Ale poczekaj pan, daj mi coś powiedzieć. Wjechał pan tutaj totalnie z dupy, bez żadnego w ogóle... No nie wiem. Skąd pan wiedział, że tutaj ktoś jest i... Chyba.
Bo mam telefon.
Głupi.
Co to szyb nie ma, nie widać?
Pan z policji nie jest, więc... Ale już spokojnie. Nie wiem, pan się nie... Rozejdźmy się, zapomnijmy o całej sytuacji. Znowu ten głupi telefon. <clears throat>
A co to szyb nie ma, nie widzę, że napadasz?
No, słucham, Rudy. No, jak? Nie, mam Michał na imię.
Znajomego mojego?
Mam na imię Michał. No.
Że panu powiem, jego mam już dosyć od wczorajszego wieczoru, kiedy mnie i mojego kumpla non stop rozjeżdżał.
Patrz.
Musieliśmy uciekać, nie wiem, no.
Co?
Wszystko na GoPro nagrane. <clears throat> Proszę pana, panie...
Rudy, czekaj, bo... Rudy, czekaj, kurwa. Rudy, czekaj.
Pan, rozejdźmy się już, zapomnijmy o całej sytuacji, każdy ma mało już.
Chciałeś mnie przed chwilą okraść, typie. Ja mam już coś zapomnieć?
Na chwilę, przepraszam.
Ja mu odszkodowanie dam $1000, sobie z groszy samochód kupi. Jak się w ogóle on z panem...
Nie, nie chcę.
Pan się tu raczej nie zjawił bez powodu. Jak się on z panem skomunikował, przepraszam. <clears throat> Ja czegoś tu już nie rozumiem.
Panie, tu przez szybę wszystko widać.
Czarna magia.
No ale ja... <laughs> Proszę pana, pan tu przyjechał z miasta. To jakim cudem pan się tutaj... Ja rozumiem, że pan teraz przez szybę mógł zobaczyć, ale skąd się pan tu wziął, że pan tu przyjechał? Jeżeli w ogóle...
Czarna magia. Ja dostałem SMS.
No jak ten pan nawet nie miał telefonu w ręku.
Jak nie mam telefonu? Miałem telefon.
<sighs>
Stary, biegałeś po tym holu jak debil, a ja sobie napisałem SMS-a za ty. Myślisz, że nie jestem upośledzony, jak stoi mi gościu za plecami z pistoletem?
Dobra.
Myślisz, że nie wiem, że ty chcesz mnie okraść?
Bo sprawa wygląda tak,
Kto normalny chodzi, kto normalny mnie śledzi, pistoletem chodzi.
że kolega tutaj prosił mnie o pomoc w razie czego, bo informował, że może być zagrożony. My się umówiliśmy i ja dostaję SMS-a, no i przyjechałem i pan go napadał, no to tak się tu zjawia.
<clears throat> No i co teraz?
Więc teraz chciałbym usłyszeć jakieś wyjaśnienie.
No, mam problemy finansowe, nie wiem, co mam zrobić w tej całej sytuacji. Wczoraj mnie policja okradła, korupcja w tej policji to się szerzy po całości. <clears throat>
No dobra, to tak nie może zostać.
Ale co tak?
Także się na razie nie ruszaj.
No ja się nie ruszam, spokojnie.
Potrzymaj to w ręce na razie.
Kurwa. Ej, wyrzuć to dla kogoś, wyrzuć to dla kogoś.
<clears throat> Mam taki sam.
Dobra, celuj do pana.
Więc to jest legalna broń. <clears throat>
No celuję do niej.
No ale, no weź, no człowieku, no. Ostatnią broń policja mi wczoraj 4 pistolety zarąbała. Że mam dosyć tego. Weź pan, pan jest bogatszy od...
Dobra, ja to konfiskuję. Bo użył pan tego przed chwilą do napadu na mojego kolegę. I myślę, że teraz możemy się rozejść. Także pistolet sobie zachowaj. Chyba że coś jeszcze chcesz wyciągać z tego. Jak, rozchodzimy się?
Ja zaraz zrobię trochę broni. 6000 mam. Zrobię sobie trochę tak. Mocniejszy pistolecik trzeba zrobić. On taki małomówny dzisiaj jest. Też do niego mówiłem przez pół godziny. Nie odpowiada.
Nie no, naradzamy się tutaj telefonicznie.
To nic. A już daj pan spokój już.
Daj pan spokój. Rozejdźmy się, zapomnijmy o całej sytuacji. A pan się nie zbliża z tą lufą tam, panie. A dalej. Steve by się tu przydał.
No w każdym razie czekamy na decyzję.
A co za mnie będziecie już teraz mieć, jak już nie wiem. Czy pan mi wszystko tu zabrał? No to co?
Dobra, ja na pewno bym chciał wiedzieć, jak się pan nazywa, więc chciałbym jeszcze pana poprosić o pokazanie dowodu.
Proszę bardzo.
Żebym tylko wiedział, z kim mam do czynienia. Dobrze, dziękuję, panie Kaktus.
Dobra, słuchaj, podjąłem decyzję, podjęliśmy decyzję.
No dobra.
To co w końcu, bo nie słyszę pana. Ten vendetta to znowu.
Nie będziesz tego pamiętał.
Fajnie. Fajnie, fajnie. No to tak.
Kurwa, to był słaby pomysł.
Nie będzie mi tutaj niczego.
Dobra, ja wracam do roboty w każdym razie.
I to się stanie z twoją dalszą ekipą. Ty czekaj, chodź, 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 chodź na chwilę.
No to mamy wrogów. Mamy głównych wrogów. Rembut zaraz się nimi zajmie.
Masz tak na początek.
Rembut.
Dobra.
Za ochronę. Dzięki, dzięki za pomoc.
To siema.
Rembut. Będzie miało <clears throat> kim się zająć w najbliższym czasie. No, tulipan tylko wróci. Trzeba pana Jimmy'ego, pana Węgorza przekreślić.
Trzeba się zastanowić, co by tu zrobić. Ale tak, co oni zrobili? Metagaming tutaj wyleciał to taki ostry, bo na pewno nie rozmawiali przez telefon, bo tak jak wcześniej można było słyszeć przez telefon, jak ktoś rozmawia, to słychać to w grze.
Dobranoc.
A ja ich rozmów w grze nie słyszałem, więc wleciał ostry metagaming.
Jesteś zapomniany.
Wiem też, że nie powinienem jako pomoc drogowa tu przyjeżdżać i go próbować okraść.
Już się nie obudzisz nigdy.
Czasem to mój błąd, ale tutaj to metagaming wleciał ostry. Mam nadzieję, że administracja się tym zajmie. Bo ja rozumiem, dla mnie też się należy jakiś warning czy tam jakiś krótki banik, ale póki co i z tego co wiem, metagaming jest karany dłuższym banem, więc dla tych dwóch panów, pan Grzegorz Węgorz i pan Jamie tutaj prosił banika jakiegoś, banicjusza dla nich drogą administrację.